Witam wszystkich serdecznie w 49. odcinku serii Monster Hunter Portable 3. Jak obiecałem, dzisiaj wrzucam wam odcinek z Glacier Agnaktorem. Tak więc specjalnie na niego przyszykowałem sobie mieczyk, którym się posłużę dzisiaj. Jest to Blazing Falchion o statach 195-36 od ognia. Glacier Agnaktor jest najsłabszy właśnie na ogień i na element Dragon, więc jeśli macie też broń właśnie z elementem Dragon, on także bardzo dobrze tutaj się będzie nadawać, więc wszystkie bronie <laughs> zrobione z części Deviljho na pewno tutaj odegrają bardzo, bardzo dobrą rolę. To będzie ten quest. No i wszystko mam praktycznie już przyszykowane, tak więc jedziemy z buta. Przyznam, że to będzie moja pierwsza walka z Glacial Agnaktorem, jeszcze się z nim wcześniej nie biłem. Więc jak mi wyjdzie, to no nie wiem, nie jestem w stanie tego określić. W zasadzie niepotrzebnie dla Joskę wziąłem tę broń, mogę mu troszeczkę zmienić na tą z Rathalosa, na pewno by dużo więcej robił. No nic, trudno już. Co się nie stało, to się nie doczekało. Gdzieś tu miałem dla Juice'a, jest tutaj. Mogłem sobie wziąć psychoserum, teraz będę go szukać. Pytanie, gdzie on się pojawia, bo nawet mówię, nie wiem, jeszcze z nim nie walczyłem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeśli walka będzie wyglądać tak jak w przypadku zwykłego Agnaktora, to myślę, że jakoś to ogarnę, jeśli nie będzie mieć jakichś tam nowych, specjalnych ataków. Bo zazwyczaj podgatunki mają jakiś ciekawy nowy atak, który pewnie poznam <laughs> już za kilka chwil. O! Chciałem powiedzieć jest, a jest. Dobra. Ikul, ty idioto, nie wziąłeś paintballi. Ja nie mogę. <laughs> No ja pierdzielę, nie wziąłem paintballi. What the fuck, co on robi? Ale ciekawe. Dobra, koniec tej zabawy.
Tam, że jakiś mały ten Agnaktor jest. Czemu ja się cholera od niego odbijam? Kurczę, broń z niebieskim sharpnessem. O Jezu, tu jeszcze jest ten. Fuck, Great Buggy. Kompletnie o nim zapomniałem. Chcę zrobić, żeby mi się tu nie mieszał. Ora, żryj to. Ej, nagle się odbijam. Chyba mi się wydaje, że w momencie, gdy on właśnie wchodzi pod ziemię, to wtedy jest miękki. Można go bić normalnie. A gdy tak trochę postoi, to pewnie zamarza albo coś. Tylko patrzę, ogólnie trochę łatwiej go trafić. Tu mam na myśli na przykład w ogon, w łeb, niż tego zwykłego Agnaktora, to znaczy ognistego. Nie wiem, jakby bardziej taki był, ja wiem, no ma taki płaski może bardziej ciut. Mogłem wziąć te, jak one, tak, będzie teraz mi tu skakał z góry na dół. Mogłem wziąć, też się tak się przygotowałem do misji właśnie, widzicie. Ja i moje przygotowania do misji. Mogłem wziąć Sonic Bomby. Bo Sonic Bomby właśnie jak on się zakopuje, to dzięki Sonic Bombom można go uwięzić. A, jak wychodzi spod ziemi, to się twarde robi. Chyba się wkurzył, bo jakoś tak szybciej zaczął się ruszać. Wierci i wierci. O, i tak pod ukos jeszcze. Fajnie. Ciekawe. Nie, bo tamten Agnaktor aż tak nie skakał. To znaczy góra dół, góra dół. A ten, patrzę, dużo częściej nawala ogonem.
Dobra. O, i widzicie? O, i tutaj on się tak fajnie przewraca. Raz na jedną, raz na drugą stronę. To jest ciekawe. O, ciach i ciach. Fajny atak swoją drogą. Muszę zacząć powoli uważać. O, tu ma ten sam atak co tamten Agnaktor, więc tutaj to można było się spodziewać, co zrobi. O, i widać teraz, jak ten lód się taki przezroczysty robi. By the way, w ogóle mam żółty sharpness, co ja robię? <laughs> Dobra, już nie mam. Tak więc nie ma problemu. Zabawa trwa dalej. Tylko gdzie ten Agnaktor? No bo twardziocha się zrobiła. Ej, ale to chyba wystarczy jakoś dobrze go walnąć, bo patrzę, że porządnie go walnąłem mieczem i w tym miejscu jakby ten lód mu zniknął. To znaczy, może nie tyle, że zniknął, co się taki bardziej przezroczysty zrobił. Aj. Aj, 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 aj. Co on robił? Lód wpieprzał? Tak dziwnie to wyglądało. No i teraz pytanie, gdzie on spieprzył? Gdzie on mi spierdzielił? Nie wiem, może na trójce jest, a może nie. No przydałoby się chyba w końcu to pułapkę na niego użyć. O!
Chodź, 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 chodź. Chodź, nie bój się, chodź. A, to było już ciężkie do uniknięcia. Raz, dwa i bum. I to było przedwczesne, bo chyba kot w niego walnął. Chyba mu się ogona pozbędę, bo tak patrzę, jakoś tak łatwo do niego dojść, nawet Sword and Shieldem. Znaczy, no niby się odwraca, no ale wiecie. Niby jest to trudne, a powiedziałbym, że łatwe. <laughs> A, no znowu ten buggy tu przylazł. Się go pozbyć. Bo to za wszelką cenę muszę się go stąd wyzbyć, bo będzie problem. No właśnie, o tym mówiłem. Spadł, waziom. No i będzie tak skakał, skakał. Tylko wiecie, co wam powiem? Jakiś taki mały ten Glacier Agnaktor. To znaczy, nie wiem, walczyłem chyba z dużo większymi niż ten, a to jakiś taki mały okaz się okazuje. Stanowczo za mały. Aj, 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 to źle. Nie w tę stronę.
Ja pierdzielę, co on do tyłu też to nawala? Bez jaj, ale to chamskie było. To było akurat <laughs> chamskie. Za siebie tym laserem. Dobra. No i co teraz powiesz? Co? No, no, no. No, widzicie co on na to powiedział. Spierdzielił, boi się. No, wezmę sobie jego ogonek. No i nie wiem, gdzie on teraz może pójść, nie wiem. Już nie mam pomysłu. Póki co, przyznam, że idzie na razie naprawdę sprawnie, sprawnie, bardzo sprawnie idzie. Czuję, że dosyć mocno go już obiłem. No i jakiegoś większego problemu na przyszłość naprawdę z nim nie widzę. O, już się opluł. Widzicie, tak to się kończy. O, czyli przerwać mu to można, super. O, widzicie, teraz się otrząsł ze wszystkiego. Się zrobił miękki. No, tutaj mój ulubiony atak. A, ale fajnie, jak łatwo go przerwać, super. Jeszcze lepiej niż z tym pierwszym Agnaktorem ognistym. Ale się wkurzył teraz, teraz się wkurzył. To widać. A, i teraz mi nie wyszło. Shit, shit, shit.
Gdzie on tam poleciał? Tutaj, tam, tutaj, tak lata i lata po tej mapie. Ale zobaczcie, że tam, gdzie zbiłem mu pancerz... Aj! Tam, gdzie zbiłem mu pancerz, no to już się nie odnawia. Nie ma tutaj większego problemu raczej. Znaczy, zaraz się zmiękczy. O nie, no taką niespodziankę żeś mi zrobił, ziom. Mogę sobie darować. Wyjdź mi stąd, wyjdź mi stąd! Przeszkadzasz. Mogliby się kurna nawzajem pozabijać. Dobra, może nareszcie stąd ulotnię. Się ulotnię i zjem sobie rybkę i zjem se rybkę. To znaczy drugą rybkę na broń. Pach. Jakiegoś pota. Ale miło by było, jakby ten buggy przyszedł tutaj, ja bym tam mógł sam z tym Agnaktorem zostać, bo to mówię, naprawdę się irytujące robi tak. Oboje ogarniać. Ten ryczy, ten stęka. Jednemu nie pasuje, drugiemu też. Kurna, no i tak stękali, że <laughs> w tym samym momencie się ulotnili. Dobra, mam nadzieję, że Agnaktor poszedł na trójkę, bo mi się nie chce za nim naprawdę latać. Na trójkę albo na dwójkę. Na dwójce go nie ma, tylko ogonek leży.
A tu obok? Czysto. Tu go raczej nie będzie. Nie wiem, słaby nie był na pewno, przynajmniej tak wygląda, jakby był słaby. O jest, dobra. A no wy to się normalnie jakoś ugadaliście na tą miejscówę, co? Nie wiem, pojedynczo nie możecie? Za mocny jestem, czy co? Znaczy wiecie co najgorzej? O, jeszcze Bullfango jest w ogóle. To już w ogóle jazda. Nie, denerwuje mnie Buggy, wiecie, bo on usypia, a ja nie mam tych cleanserów, czy energy drinków, czy co tam. Chyba energy drinki się bierze na ten. O, widzicie, on tymi bombami non stop sieka i rzuca i wkurwia, i wkurwia, no. Bez jaj. Nie no, mógłby sobie stąd pójść. Mogłem więcej tych wziąć, bomb. W zasadzie nie będę ich już za często używać, bo nie mam raczej na co. Już nie będzie żadnych questów z dwoma potworami. Spadaj mi stąd, człowieku, weź mi tu się nie kompromituj. Tylko mi przeszkadzasz. Ach, kurde. Co za...
No już słaby jest po 20 minutach. Kurczę, następnego, którego miał łapać, no ale jakoś tak mi się fajnie z nim walczy. Jakoś tak fajnie mi się z nim walczy. Tylko nie wiem, gdzie on może spieprzyć, jak jest słaby. Tutaj? Ziom, może być. Dobra, dowalę go to pułapką. Już nie będę go łapać, mówię, tylko tak go złapię. Żeby coś tam mu zrobić więcej. No nie kładź się jak ten. Się rozwalasz tutaj, dawaj, chodź, skakuj. Ojejku, jakiś ty zły, ja pierdzielę, ziom. Jakiś ty zły. Co ja w ogóle robię? Dobra, kolejna rączka. W zasadzie pierwsza. Druga. Nie, bo to czym więcej części się mu rozwala, tym większe potem łupy są po misji. Panie mu wszystko zniszczył.
No i dziękuję. 24 minuty z kawałkiem. 23 z kawałkiem, przepraszam. Nie, no było nieźle. Przyznam, walka bardzo fajna. Przyznam, że lepiej mi się walczy z lodowym niż z ognistym. Nie wiem, może jakiś... Nie jest taki denerwujący, bo tamten ciągle lata, lata po tej mapie i nie można go w ogóle trafić. A może to po prostu dlatego, że jakiś mały się trafił, ale zaraz zobaczymy zresztą, jaka wielkość będzie. Przekonamy się po wielkości, czy moje obawy co do wielkości tylko maleństwa, że tak powiem, jak to wyjdzie. Uff, no i tak to by wyglądało, jeśli chodzi o odcinek 49. W przyszłym odcinku pokażę wam jeszcze quest Rathian Rathalos. Miałem go nie nagrywać, ale postanowiłem, że go jednak nagram. Mam nadzieję, że jakoś fajnie wyjdzie. No i co jeszcze mogę dodać? Aha, wiem, przypomniało mi się. Chciałem jeszcze wspomnieć o moim profilu, nowym stworzonym profilu na Facebooku. Tutaj możecie kliknąć sobie na ten znaczek Facebooka, przeniesie was od razu do mojego YouTube'owego profilu. Oczywiście musicie włączyć sobie adnotację, żeby przycisk działał, bo jak macie wyłączony, to działać nie będzie. To tyle, no i... Nie no, jednak chyba nie był taki mały. 2400 to chyba jednak nie jest najmniejszy. No i dobra, dzięki. Na razie i spotykamy się w 50. odcinku, w którym będzie Rathian Rathalos. Albo któryś z nich. Trzymajcie się.